Jak ty się odnajdujesz w społeczności Odbudowani? Jak tą wspólną drogę postrzegasz dzisiaj? Te spotkania z mężczyznami, którzy przyjeżdżają na warsztaty, nasze grupy społecznościowe na WhatsAppie, podcasty, wszystko to, co robimy.
No dla mnie Odbudowani po prostu dodają mi skrzydeł. Czuję w tej grupie wsparcie, czuję zaufanie, czuję się też potrzebny, czuję się częścią tej grupy. No i wiem, że mi jako drugiemu człowiekowi bardzo potrzebny jest drugi człowiek, a szczególnie taki, który mnie zrozumie, taki, który ma bardzo podobne wartości jak ja, z którym zawsze mogę porozmawiać. No jest tam nas na grupie, nie wiem, kilkadziesiąt osób, które są zawsze gdzieś tam dostępne. Jak nie jedna osoba, to druga, to trzecia. Każdy z nas jest inny, a zarazem każdy jest piękny i wspaniały. A więc z wieloma osobami rozumie się tam bez słów. I dla mnie, jako dla drugiego człowieka, nawet nieuzależnionego, ale też jako uzależnionego, jako duchowego, mi są potrzebne też inne osoby. Mi jest potrzebna wspólnota i to, że mi to jest potrzebne i że ja mam tego świadomość,
Mhm.